Mówienie babie dobra, weź ty tamten jako jeden z podstawowych dowodów męskości. Badania naukowe. Czy jako chłop można mówić uuu, nie obniżając stężenia testosteronu we krwi? Analiza przypadków. Pedofilia w kościele? Lewactwo po prostu mówi o tym, żeby odwracać uwagę od gospodarki. Dokładnie tak, stary. Tak samo aborcja? Problemy kobiet? W prawdziwym życiu to nie ma żadnego znaczenia. Jak godzić narzekanie na zanikające wartości z upartym gloryfikowaniem robienia hajsu? Techniki. Udawanie, że zależy ci na zdrowiu młodzieży, by wciskać jej batoniki, suplementy i napoje energetyczne. Skuteczny model biznesowy. Top dziesięć chłopów najdłużej tkwiących w przyjaźni z babą. Smutne. Przyznawanie babie racji i śmianie się z jej żartów, gdy nie zależy ci na ruchaniu? Najbardziej żałosne zachowanie chłopa.